Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Tutaj ten film będzie tam, jak pokażę Wam robić takiego smoczka. Zaczniemy od potrzebnych rzeczy. Pierwsza potrzebna rzecz, ołówek. Idziemy do drugiej. Następna potrzebna rzecz. Kilka kartek, bo będą potrzebne. Idziemy do trzeciej. Będzie klej. I czwarta rzecz potrzebna. Okej, to są nożyczki. I ostatnia rzecz potrzebna to są pisaki, inaczej mazaki. Można wziąć sobie też kredki, jeśli ktoś nie ma mazaków albo nie chce. Więc idziemy do robienia smoka. Bierzemy jedną kartkę i ją składamy. Składamy ją tak, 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 że tak, tak i tak, że nie tak jak ja pokazuję, tylko że tak i tak dalej do końca. No może być równo, niektórzy mogą nie umieć, ale może być równo, nierówne. Tak będzie działać, bo tutaj jest nierówno, ale nie działa. Więc zapraszam, to pokażę, jak wam to ma wyglądać. Składacie sobie tak i tak dalej do końca. Nie może być, że tutaj jest jakaś mała szczelina. Tak nie może być. A ja wam pokazuję, jak to ma wyglądać, kiedy złożymy. Chyba tak może być. Zobaczmy. Nie, tak nie może być. Więc pokazuję wam drugi raz. Dobra, czary mary. Tutaj się pojawia poprawne składanie tej kartki. Chyba dobrze to złożyłam. Nie wiem i tak. Ale można to i tak zrobić, więc teraz składamy to. No. Czekajcie. Składamy to tak. I ma wyjść takie coś. Jeśli wam to wyszło, to takie coś to dobrze robicie. Teraz idę wam pokazać, co trzeba dalej zrobić.
Więc bierzecie to i idziemy do potrzebnej rzeczy. Dan, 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 dan. Jest nam potrzebny ołówek. Obrysujecie wszystko. To ja wam pokażę, jak ma to wyglądać. Oczywiście zrobię przecinek. I dobra, nie zrobię przecinku. Czekajcie chwilę. Nie poczekaliście chwilę, dobrze to wiem. A więc trzymacie i obrysujecie. Opa, poprawię, bo mi wyszło nierówno. I teraz rysujecie obramę, ja wam pokażę. Obrysowałam i teraz rysujecie obramówkę. Hopa. Cyk. Poprawimy. Jeśli zrobiliście już takie coś, to to wytniemy. Tylko pokażę wam jak to, ale czekajcie chwilę. Dobra. Dobra, mam. Dobra, już jestem. Czekajcie chwilę. O. Dobra, nie wiem, czy wam to pokażę. Czekajcie chwilę. Nożyczkami wycinanie. Wycinacie prosto. Ramówka ma być. To nic nie rysujemy tu. Wycinamy to i wam pokażę, kiedy to będzie wytnięte. Dobra. Tak to ma wyglądać. Teraz składamy. Ale jak składamy to tak, tak, hop i tak, hopa. Potrzebne nam jest coś potrzebnego, żeby zrobić podstawę czegoś, co nam tu wyjdzie z tym trójkątem. Poczekajcie chwilę. Dobra. Klej. Kleimy to. Pokażę wam. Tak. Tu robimy tak do samego końca. Zamykamy klej. Kładziemy trójkąt i przyklejamy. I tak z drugim końcem. Ojej. Można sobie Ojej, chyba za małe. Czekajcie chwilę, bo to jest takie wkurzające. To przyklejamy. Mamy za małe, ale można sobie dociąć te trójkąciki zawsze, więc ten trójkąt zawsze, więc spokojnie. Moi drodzy. Moja koleżanka będzie mieć własny kanał. Proszę, macie tu przyklejone z tym trójkącikiem. Jeśli macie na przykład za duże, to można sobie zawsze dociąć tymi nożyczkami. Poczekajcie chwilę. Przyklejacie tym klejem, tym z drugiej strony miawija. Widzicie, już sobie to dociąłam. Zobaczycie to, jak będzie wyglądać całe złożone, więc poczekajcie. Dobra, już. O nie, odkleiło mi się, no choinka. Dobra. Kleję, kleję, kleję. Jest, chyba jest ok. Dobra. I robimy to też na górze, więc idziemy po kartki. Opa. I odrysujecie sobie to tak teraz. Mam gotowe. Tutaj teraz mogę się zabierać. Obrysowanie niestety Wam nie pokazuję. Nie pokażę, jak obrysowuję, bo to jest bardzo ciężkie. Bo nie ma podstawki i powiem Wam prawdę, nie nagrywam na żadnej kamerze. Tylko na telefonie, więc dlatego nie mogę jak Wam to pokazać. O nie, znowu mi się odkryło. No ja nie mogę. Tak wiecie, że to jest bardzo wkurzające. Teraz Wam to pokazuję. A wy poczekajcie. Połowę już mam wycięte, moi drodzy. Tutaj macie już tam i będzie nam potrzebne takie drugie, żeby zrobić górną. O! Fryderyk. Ryszard, przepraszam. Skąd ty to się wziąłeś? Ja zajdę na wycinanie się górnej części. Mam już górną część wyciętą i będę ją właśnie przyklejać. Sklejone. Macie taką część już, to robicie taką drugą, żeby mieć podstawę. Żeby ta buzia była chociaż. Czyli robicie taką samą, tylko że drugą, więc idziemy to zrobić. Skoro macie już to do zrobienia tego całego, to idziemy to zrobić. Nie wiem, czy mam za wielkie przypadkiem, ale okej, robię.
Skoro macie już takie drugie, to idziecie robić poprzednie, więc myślę, że zmieszczę to na tej kartce, nie. To widzę was, kiedy zobaczymy się, kiedy zrobię całe ten. Więc skoro już masz już dwie części, to musisz je wziąć, dać je tak i musimy wyciąć kawałek kartki. Ja wam pokażę jaki. Tylko ustawię sobie kamerkę. Op. Który będzie idealny. Tniecie sobie taki kawałek kartki. Bierzecie klej. Otwieracie klej, składacie, smarujecie i przyczepiacie tu, tutaj i tutaj. Tak, żeby to wyglądało tak. I macie. Później sobie rysujecie na nim coś. I koniec. Oj, odkleiło mi się. I czekacie, czekajcie. I koniec. Tu nie musicie patrzeć, jak u mnie to wyszło, żeby u was wyszło przynajmniej dobrze. Zostawcie łapkę w górę i subika, jeśli wam się podobało, nie zmuszam. Pa, pa. Pa, pa.